Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Świeżutko po face to face, DZINOLD, witam.
Witam. Cześć.
Myślisz, że lepiej wypadłeś od Pasuta, czy nie?
Nie wiem, chyba pół na pół. I on miał swoje racje, ja mam swoje racje. Ciężko było przekazać, żeby on zrozumiał mnie, żebym ja zrozumiał jego. Takie 50-50, kurwa. W sumie to taka się zrobiła aferka mała. Pierwszy raz chyba.
Jak dwie babki na targu, wiesz?
No.
Trochę to wyglądało.
No tak, przekrzykiwaliśmy się, Boxdel nie miał za dużo roboty i w sumie my dyskutowaliśmy ze sobą, co jest z jego strony w tym wszystkim jakby dobre, a co złe, a co z mojej.
Słuchaj, zacznijmy od początku. Wy sobie często żartujecie na tych swoich live'ach, na waszych programach. Nie sądziłeś, że w końcu też was to dotknie, że ktoś będzie chciał w ten sposób was podgryźć, ugryźć?
Znaczy, wiesz co, już były takie powiedzmy sytuacje, że jeżeli ktoś próbował z zewnątrz łapać nasze flow i jakby, to mówię ci, tak jak my byśmy się znali i byśmy się wyzywali i ktoś stojący obok by zaczął nagle wyzywać ciebie, to trochę byś się zdziwił. Więc my zawsze to jakby robiliśmy w swoim kręgu. Nie wyzywaliśmy specjalnie kogoś na streamach, tylko po prostu działaliśmy w swoim kręgu, ale każdy wiedział, że jest to po prostu troll i Twitch taki jest, to jest 95% troll, wiesz, wszystko się dzieje na żywo, tam nie da się nic udawać i wydaje mi się, że to, co Robert też powiedział, gdyby naprawdę ja robił coś nie wiadomo co złego, to Twitch jest naprawdę taką platformą, żeby cię widzowie w sekundę zweryfikowali i byś tam po prostu zginął marnie.
Tylko wiesz, o co chodzi, że może ci ludzie właśnie was traktują, że wy macie ten dystans i wy pozwolicie na takie żarty. Że wy jesteście takimi ziomkami, z których można zażartować i z którymi można żartować.
Wiem, ale z dużo rzeczy można żartować, ale robienie sobie żartów z jakiegoś, wiesz, patodeweloperki, wspominanie o tym, że ma się kontakt z ofiarami tej patodeweloperki, że te zaliczki, żartowanie sobie z choćby nawet handlowania sterydami, gdzie to jeżeli ktoś by chciał i by się przyczepił.
Wejdę tylko na chwilę.
No.
Trzymajcie się, chłopaki, bo jestem w chuj zmęczony.
Trzyma się.
Dzięki, Dawid, za dzisiaj.
Pierdalaj. Cześć.
Dzięki za dzisiaj. W chuj fajny program, podobało mi się.
Cześć. No mega super.
No, fajnie, fajnie. Ostatni był fajny.
Poszedłem coś zjeść, ale ja spałem tylko godzinę.
Nie, my jedziemy. Ja mam dietę i tak ja nic nie jem.
Okej, no to pozdro.
Godzinę spałeś?
Tylko godzinę dzisiaj.
No to jest zapracowany człowiek.
Na energetykach dźwignięty ten.
Dobra, idź z tej kamery, nie szukaj tu.
Jebać
Dobra.
A jakie zegarki mamy te same?
cię! Nie masz kredytu baru!
A nie, ty masz lepszy. Dobra, nieważne, ale podobne.
Nie, ty masz lepsze. No, ale też to zauważyłem na programie. Dobra, słuchaj.
A i finalnie dążąc, dużo rzeczy można żartować, ale wiesz, tak jak te jakieś tam handel używkami typu sterydy i tak dalej, to jest naprawdę, że jeżeli ktoś by chciał i by się o to przyjebał, to ja bym mógł mieć nawet problemy prawne o to, że ktoś mógłby to zweryfikować, bo to jest to nielegalne. To jest po prostu, wiesz, handlowanie jakby nielegalnymi substancjami.
Jak wasza widownia na to zareagowała? Była za wami, czy mówiła, kurde, DZINOLD, to były żarty?
Większość za nami, ale pojawiały się tam jakieś pojedyncze komentarze, że wiesz, że na przykład ludzie, nie wiem, dodaliśmy ostatnio filmik, gdzie żartowaliśmy sobie z Tuszola, że go wkręcaliśmy, on o tym nie wiedział, ale kto go bardziej wkurwi i ludzie na przykład, nie wiem, komentarz typu no DZINOLD na cage'u się spiął do Pasuta, tu taki śmieszek. Ale dalej ludzie tego nie rozumieją, że my to robimy w swoim kręgu. Ja nikogo nie zaczepiam i nikogo specjalnie nie atakuję i nie próbuję wymyślać jakichś niestworzonych rzeczy, żeby tylko mieć punkt zaczepienia.
Dużo miałeś nieprzyjemności z tego powodu, no bo mówiłeś, że dostałeś dużo wiadomości i telefonów.
Zawodnicy nawet z Czerwonego Smoka, którzy sobie robią grupę zawodniczą, ja przychodzę często, oni mają na przykład BJJ rano czy coś, to chłopaki, z którymi się na co dzień widzę. Kuba Wikłacz na przykład wiedział, że tak nie jest, bo Kuba Wikłacz mnie poznał prywatnie i on mówi, że właśnie bardzo mnie na przykład lubi za to, że ja tam nikogo nie udaję, wiesz.
Przerwę ci, pozdrawiamy, trzymamy kciuki Kuba, rozwal go na narodowy, tak.
Za narodowym. Tak, że on wiedział, że takiej sytuacji nie było, ale byli na przykład jego koledzy, którzy podeszli do mnie i mówią, ty serio coś takiego odpierdoliłeś? No ja mówię, że nie, że to było, wiesz, naprawdę i jakby wprowadził mnie w takie zakłopotanie, że musiałem się tłumaczyć ludziom z tego. I mówię, też jestem z takiego małego miasta, tam 50 tysięcy osób i też wiesz, ktoś może po prostu nie śledzić w ogóle tego, co ja robię w internecie, ale wie, że się na przykład bije i na przykład sobie to zobaczył i pomyślał, patrz kurwa, jaki gnój, nie wiem, dorobił się na tym i na tym i na tym i ludziom krzywdę narobił i teraz, nie wiem, jeździ takim i takim autem, zobacz jak w ten. Więc ja mówię, ja wiedziałem, że to jest troll, ale tego trolla też trzeba umieć przekazać w odpowiedni sposób. Ja nigdy wygłupiałem się z moją dziewczyną na streamach, że tam, nie wiem, na przykład ludzie mnie nie widzą na kamerze, ale mam bezprzewodowy mikrofon, więc jak gdzieś idę, to mnie dalej słyszą. I słyszą, że tam na przykład z Agatą się szarpie dla żartów, to nikt mi nie pisze, kurwa, nie wiem, nie bij swojej dziewczyny, ty pojeby, bo cię, nie wiem, rozjeby, jak można na kobietę podnieść rękę, czy coś takiego. Nigdy nie miałem czegoś takiego. A tu, wiesz, to się rzeczywiście odbiło. Moi trenerzy dostawali telefony od ludzi, z tam po prostu znajomych czy tam z miasta, którzy rzeczywiście pytali, czy takie coś miało miejsce, bo na przykład wiedzą, że nie wiem, trener Jezierski mnie trenuje. No i tak wiesz, i mnie to po prostu zagotowało, że to był taki chujowy troll, nie?
Czyli co, oprócz tego, bo ja oglądam tego Cage'a, tam się zagotowałeś mocno, to jeszcze te kolejne dni strzelam, że jeszcze bardziej. To był taki efekt takiej kuli śnieżnej, tak?
Tak. Tak. No potem, znaczy zagotowałem się.
I Bandura się odpalił.
Ja po prostu na początku tak nie wiedziałem, o co chodzi. Jak on tak powiedział 3 po 3 o co chodzi, to zacząłem mu na to odpowiadać. I finalnie potem właśnie ta kula, że znajomi, że ludzie tam z jakichś innych środowisk czy kręgów też jakby o to się, wiesz, myśleli, że tak mogło być. I po prostu mnie to wprowadziło w takie zakłopotanie, bo staram się być taką osobą, ja się nigdzie tam jakoś na siłę nigdzie nie pcham, nigdy nikogo nie zaczepiam, ludzie mówią, że na przykład na streamach poddymiamy, ale tu ja nie mam z nikim konfliktu w internecie i też nie szukam na siłę jakichś konfliktów, żeby, nie wiem, dostawać walki, czy żeby jak najwięcej się mordą gdzieś błyszczeć. Nie mam czegoś takiego, ja tak wolę być z boku i zawsze tak jestem i wszystko mi to wychodzi, bo, że tak powiem, wszystko, nad czym pracuję sobie, stopniowo, stopniowo rośnie.
Ale pokazały, że zadatki na zadymiarza masz. Jak się wkurzysz, to się odpalisz.
Kurczę, jakby trzeba było, to pewnie, że tam się coś zawsze znajdzie, no bo nie lubię takich jakichś takich dziwnych sytuacji.
Tak, no to już tylko ostatnia sprawa. To trochę mi się wydaje, wiesz co, DZINOLD, tak szczerze, że padliście ofiarą trochę własnej broni. Mi się tak to wydaje, jako taki gościu totalnie neutralny z boku, że przez te żarty, przez to wszystko, trochę to się odwróciło przeciwko wam. Bo ja też, jak was widziałem zawsze na konferencjach, to zawsze byliście uśmiechnięci, żarty, to tamto, z każdym żartujecie. I tutaj Pasut zrobił to w taki sposób, a nie inny. No i stało się. I wydaje ci się też, że staliście się trochę być może ofiarą tego, co robicie w sieci?
Nie, mi się tak nie wydaje. Cześć Ulfik. Cześć. Nie wydaje mi się, bo tak jak... Czekaj, bo ci mnie wybili z rytmu. Że od własnej broni umarliśmy. Nie, no według mnie nie.
Według ciebie nie.
Nie.
A Bandura, myślisz, że... Bo Bandura się strasznie mocno odpalił. Ja widziałem tego shota.
Znaczy on się na wszystko, wiesz, on ma taki charakter, że się tam jemu coś, no to od razu się gotuje.
Aha, okej. Dobra, ale trochę pomogło, co w takim przygotowaniu i nastawieniu się do walki, to wszystko, co się stało?
Ale troszeczkę tak, bo tak na początku, wiesz, klepnąłem tą walkę i te treningi tak szły ospale, no bo to już musiałem, wiesz, ja sobie tam od lutego chodziłem tak 2-3 razy w tygodniu, żeby po prostu utrzymywać tam jakąś formę, a tutaj trzeba było podkręcić, wiesz, jednak śrubę, bo tam teraz robię to tygodniowo 9 treningów i też robię motorykę i motorykę z osobnym trenerem z Gatuno, nie wiem, czy kojarzysz.
Tak, no.
Też Kuba właśnie na przykład Kuba mi go polecił, też sobie tam działam z psychologiem, żeby troszeczkę inaczej całą walkę potraktować, bo ta moja pierwsza walka taka mocna solówka była, a nie jako walka, więc i tam się, wiesz, wypompowałem po pierwszej rundzie wszystko ten, więc tutaj bardziej takie neutralne podejście, ale też spoko, bo wiem, że on umiejętności ma. Gdyby było MMA, mogłoby być ciężej, bo wiem, że on ten parter chyba tam mocno lubi, ale wydaje mi się, że w K1 jestem w stanie go ustrzelić.
Kopiesz mu dupę?
Powiem tak, żeby lekcji pokory nie było, zrobię wszystko, żeby mu skopać dupę, ale to jest mimo wszystko walka, to jest freak, tu się może wydarzyć wszystko. Mogę mieć plan na walkę, a mogą się zamknąć drzwi, może mi totalnie i jemu, i mi odjebać. I nie wiadomo, co się będzie działo.
Ostatnie pytanie. Czy straciłeś, myślisz, jakieś propozycje współprac i reklam przez to, co się wydarzyło, czy nie?
No, finalnie nie, bo jakby było to właśnie też dobrze, że był ten telefon i od razu była ta reakcja i też była jakby ta moja reakcja na żywo, że ludzie to widzieli i wiedzieli, jak to wyglądało, ale wydaje mi się, że gdyby tam nie było tego telefonu, to różnie by się mogło potoczyć. Ja mówię, ja nie powiedziałem, że ja straciłem, tylko że mogło to pociągnąć za sobą pewne konsekwencje, które mogły po prostu wpłynąć negatywnie na nas.
Okej.
I tyle.
A my na pewno z Gimperem pociągniemy to dalej na konferencji. Do zobaczenia. Widzimy się za tydzień.
Dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.